Cześć wszystkim, zapraszam do mojego pierwszego odcinka z motocyklu, motocyklem przez Alpy. Dzisiaj mamy dzień pierwszy, tak naprawdę to, y, przejazd Białystok-Tatry. To jest taka typowa przelotówka. Aktualnie znajdujemy się w miejscowości Proszowice. Tankujemy na Orlenie. To jest fajne, że paliwo zawsze na południu Polski jest dużo tańsze niż na Podlasiu. Nie wiem, czego, czym to spowodowane, ale zawsze to jest lepiej dla budżetu. No, dzisiejszy dzień taka stricte przelotówka, aby dojechać do hotelu Hotel Nad w Bukowinie Tatrzańskiej, z którego zarezerwowaliśmy, mieliśmy zarezerwowany w dość dobrej cenie. No i tak naprawdę plan na dzisiejszy to szybko sobie zwiedzić Kielce, Małopolskę, Nowy Sącz, tamte rejony i oczywiście zaliczyć przełęcz nad Łapszanką. I zapraszam do oglądania. Dodatkowo podczas tej wyprawy będę mógł przetestować swój nowy gadżet CarPlay. Zamiast yy, spoglądania ciągle na telefon, do, dokupiłem z AliExpress za sto pięćdziesiąt dwieście złotych taki ekranik pięciocalowy. Podłączyłem go pod dwanaście woltów zasilenia plus pod żarówkę, żeby nie ciągnęło mi prądu z akumulatora bezpośrednio. No i zobaczymy, jak to wyjdzie.
To jest Wisła. Nie, zielony jest. Gdzie jesteście? Halo? Ale, ale jedziecie. To lewym?
Powoli wjeżdżamy już w, te, w tereny bardziej górzyste, nowosądeckie.
No wiem, no
Pogoda jak na razie w miarę się utrzymuje, ale patrzyłem, patrzyłem na aplikację Windy i niestety, ale chyba wjedziemy w pełną chmurę deszczową. Zobaczymy, dobrze mi przyczynić deszczówkę pod ręką. Ale na razie relaksujemy się z jazdy. Fajne zakręty, można fajnie się polecieć. Więc idziemy dalej.
No niestety deszcz nas dopadł, ale nie był to jakiś mocny, nie musieliśmy przeciwdeszczówek zakładać. Aczkolwiek bardzo nie lubię jeździć po asfalcie, który jest taki lekko nawilżony, bo wtedy tak naprawdę jakiś kamień i wypadek gwarantowany, więc nie do końca lubię, tak? No ale od tego są fajne tryby właśnie w Tigerze, że można sobie zmieniać tryb z Rain na Sport albo na Road i tak naprawdę wtedy mamy ucięte prawie pięćdziesiąt sześć procent mocy, co pozwala nam na spokojną, spokojne przejechanie danego odcinka, gdzie jest mokra droga. No ale wiadomo, trzeba pilnować. A teraz zmierzamy w kierunku przełęczy nad Łapszanką. Troszkę ciężki tam dojazd jest, ale zaraz tam będziemy, więc będzie można pokazać wam, jak to więcej wygląda. Tereny fajne, bardzo ładne, górzyste. Bardzo mi się to podoba. No i jesteśmy. No niestety pogoda dzisiaj nie dopisała, nie widzimy tych pięknych Tatr. No ale jest jak jest, jest pięknie, jest pięknie. Oto właśnie liczyliśmy, żeby dojechać przełęcz nad Łapszanką.
Dobra, ostatni rzut oka na panoramę Tatr. I jedziemy w stronę hotelu, hotel nad Bukowinie Tatrzańskiej. Zobaczymy, jak to będzie. Na szczęście nie śpieszy nam się jutro w niedzielę w stronę Wiednia, więc wzięliśmy sobie za śniadaniem. Spokojnie chcemy się wyspać, naładować baterię, bo jutro będziemy mieli cięższy dzień. Jutro musimy być na dwudziestą pierwszą trzydzieści na stacji i prawie godzina czekania tak naprawdę na pociąg nocny, żeby się załadować do wagonów, więc trzeba mieć siłę na cały dzień. No i mamy dzień drugi naszej wyprawy w Bukowinie Tatrzańskiej. Nocleg był świetny, łóżka były bardzo wygodne, pokoje bardzo czyste, naprawdę polecam hotel. Jedyny minus to nie mieli parkingu takiego stricte chowanego, no ale recepcja, pani, pani, pan z recepcji nie, nie miał problemu, żebyśmy postawili na motocykle na froncie pod samymi kamerami. Plus warto mieć własny swój disc lock i tam jakieś łańcuchy do spinania się. No i przede wszystkim O C A C tak naprawdę do zabezpieczenia sprzętu, bo wiadomo, nigdy nic nie wiadomo. Więc polecam.
Dzisiejszy plan. Lecimy przez Słowację, Tatrzańską Łomnicę, Stary Smokowiec, Ba-, Bańską Bystrzycę, dobrze pamiętam? No i wjeżdżamy do Austrii.
Słuchajcie, zobaczcie. Ale. Może tutaj zaparkujemy, ty. A dawajcie tutaj. Dawajcie tutaj.
Pogoda nam świetnie się dzisiaj spisała, jest piękna. No i cała panorama Tatr jest przecudowna. Mieliśmy naprawdę szczęście z tą pogodą. Szybko, szybkie kliknięcie fotki i lecimy dalej z kierunku Słowacji, Tatrzańska Łomnica. No i będziemy zmierzać w kierunku Wiednia.
Witamy na Słowacji. Tatrzańska Łomnica. Masa turystów, w tym z Polski. Tak naprawdę co drugi samochód to prawie z Polski. Widać, że ludzie uwielbiają te góry. Nam też się tutaj bardzo podoba. Trasy są fajne. Jest gdzie pojeździć. Przede wszystkim są bardzo równe trasy. Nie ma jakichś tam wielkich, wielkich dziur. W niektórych miejscach w ogóle asfalt to widać, że jest nowy, kilka lat temu wymieniany. No i piękne widoki tak naprawdę. Można jechać się i się radować z tych pięknych widoków. No oczywiście to jest jeszcze taki przedsmak przed naszymi Alpami. Mamy troszkę gruby, grubsze plany. Chcemy zaliczyć według naszej mapy Furk Pass, Ober Pass, Neufe Pass, no i wszystkim słynną Stelvio, Gavię, Cortina, Cortina Pozze. Mam tam chyba też map, na mapie zaznaczone kółeczko wokół Madony di Campigno, Folgaridy, czyli słynne, słynne kurorty narciarskie, gdzie większość Polaków tam na to jeździ. No i będziemy atakować tak naprawdę w stronę e, Grossglocknera. To jest nasz finalny, finalny cel.
No a tu teraz już powoli wjeżdżamy do Bratysławy, stolicy Słowacji. Byłem dawno, dawno temu, ale chyba za dużo się nie zmieniła. Mm, tak naprawdę zjeżdżamy. Spotykałem się z naszym kolegą z Kielc w Wiedniu. Niestety kolega nie mógł z nami wyruszyć wczoraj w sobotę. Złapało go tam jednodniówka, więc lecimy do Wiednia. Zaraz kamerę niestety muszę zdemontować. Nie chcę łapnąć mandatu. No i będziemy jechać jeszcze jakiś obiadek. Jest godzina tak naprawdę szesnasta, więc mamy jeszcze kupę czasu do naszego zawodu, piętnasta, szesnasta naszego czasu, więc mamy kupę czasu, aby dojechać do Wiednia, jeszcze coś zjeść, zatankować, bo ceny paliw w Szwajcarii to jednak są podobno kolosalnie większe niż w Słowacji, w Wiedniu.
Jakby z was kiedyś ktoś pytał, jak wygląda załadunek, załadunek motocykli jadąc do Feldkirch z Wiednia. Stawiamy motocykle, spinamy się bardzo nisko.
Wszystkie te klejone suwaki, wszystkie te.
O, nawet są samo, nawet samochody są.
A tak wygląda rozładunek. Wychodzi się z pociągu, zabiera się swoje graty i tak naprawdę trzeba przejść na drugą stronę dworca, gdzie pociąg, gdzie wagony są odczepiane i będą podczepia-, podczepiane pod taką zjeżdżającą lawetę na, na jeździe i to tyle.